Staraniem Stowarzyszenia Sołectwa Lubiń po dwuletnich przepychankach w urzędach mieszkańcy uzyskali zgodę na usunięcie jednego z pasów spowalniających wybudowanych przy okazji remontu odcinka sołeckiej drogi. Nie dość, że pasy kosztowały fortunę, to umieszczone bez jakiegokolwiek uzasadnienia utrudniały ruch. Jak wspomniałem, w ekspresowym jak na urzędy tempie, bo już po dwóch latach, kiedy sołectwo Lubiń wykazało, że inwestycja jest za droga, jak na jakość wykonanych prac, pół miliona złotych na pięć pasów i to jeszcze wykonane niezgodnie z obowiązującymi przepisami, za wysokie i ze zbyt ostrym kątem najazdu, nie przeszkadzało to jednak odebrać prac i zapłacić za nie kosmicznych pieniędzy. Przyjmując średnio około dwudziestu metrów polbruku na jeden pas i to jeszcze źle wykonany, zapłacono pięć tysięcy za metr kwadratowy polbruku, a więc stukrotnie więcej niż ceny rynkowe. Kto to odebrał, kto za to zapłacił, pozostaje tajemnicą zarządców gminnych pieniędzy. Ale wróćmy do pyrrusowego zwycięstwa sołectwa. Decyzja o likwidacji jednego z pasów zapadła. Urząd wyznaczył termin jej wykonania do końca września. No i ostatniego dnia terminu pokazali się fachowcy. W liczbie, jak widać, dwunastu. Dwóch pracuje, reszta się przygląda. Ale zapłacić trzeba wszystkim. Średnio więc jedna osoba plus ciężki sprzęt usunęła tego dnia półtora metra kwadratowego polbruku. Cena rynkowa to dziesięć złotych za metr kwadratowy. Tak więc mamy przyczynę wysokich kosztów za pierwszy dzień, która powinna kosztować około sześćset złotych. Tymczasem podatnik zapłaci za ludzi około dwa tysiące sto złotych i za sprzęt dwa i pół tysiąca. Tak więc w wydaniu zarządu dróg usługa, która na rynku kosztuje sześćset złotych, zarząd wyceni na cztery i pół tysiąca. Ośmiokrotnie więcej niż realna cena. Dzień drugi. Już po terminie. Przygląda się tylko pięciu ludzi, jak pracuje ciężki sprzęt. Praca jednak postępuje. Usunięty pas zostaje wyrzucony na pobocze, chociaż już pierwszego dnia ekipa miała dwie przyczepy i samochód ciężarowy, na które mogła wszystko zabrać. Zdemontowany polbruk znika. Brak też czasu na położenie asfaltu, pozostaje dziura zasypana żużlem.
Dzień trzeci po terminie. Trzech ludzi, jeden pracuje. Dzień czwarty po terminie. Nie ma nikogo. Usunięty materiał leży na poboczu. Dzień piąty. Na poboczu pozostawiono usunięty materiał z pasa i znaki ostrzegające o nierównościach. Rzeczywiście, znaki na czasie. Glut z asfaltu pozostawiony na miejscu pasa dalej niszczy zawieszenie pojazdów i powoduje spowolnienie tempa jazdy. Dzieci z przedszkola zrobiłyby to równiej. Kto odebrał takiego gluta na drodze? Kto za niego zapłaci? Jedenasty dzień po terminie, na poboczu porzucony asfalt, na drodze glut. Kto pozwala na takie wyrzucanie pieniędzy podatników?